A więc tak, taki oto wzmacniacz LDMOS 1500 watów, więc duży, duży potwór, który nie działa. No tutaj przy włączeniu nadawania po prostu resetuje się, odpala się od początku i tutaj nic nie można z nim zrobić. No tu się cały ten system sterujący się zresetował i tyle. Pasmy również nie wykrywa. Ustawia się tylko i wyłącznie na paśmie 12 i 10 metrów, czyli 24 i 28 MHz. Mimo sterowania to na tych pasmach również ten wzmacniacz nie pracuje. Te przełączniki teoretycznie działają, ale niestety PTT tutaj nie steruje w ogóle, także tylko tutaj tym przyciskiem w środku, taki jest do testowania. Jeżeli tutaj jest włączony wzmacniacz, czyli ma wzmacniać i tutaj włączę PTT, no to jest oczywiście reset i do widzenia. I nic nie chodzi. Tak. Dobra, w tej chwili ja to wyłączę. Wyłączę. I zobaczę tutaj w środku, pokażę, jak to jest zrobione, ten wzmacniacz. Co on tutaj w środku ma. Dobra. Zmienię ustawienie kamery. I tutaj tak. Wzmacniacz z góry prezentuje się w następujący sposób. Tutaj na pierwszym planie jest cała końcówka mocy na tranzystorze, tym LDMOSie. Jaki to jest tranzystor?
MRFX 1K80H. To jest taki tranzystorek tutaj zainstalowany. Są tutaj, tu jest jakaś płyteczka. Jeszcze tutaj za bardzo nie rozszyfrowałem, do czego ona służy. To jest płytka, która włącza sterowanie na ten wzmacniacz, czyli to jest jakieś swojego rodzaju zabezpieczenie przed sterowaniem wzmacniacza w przypadku, gdy zaistnieje prawdopodobnie jakaś usterka. Tego jeszcze nie wiem, na jakiej zasadzie on tutaj działa. W każdym bądź razie, jeżeli jest wszystko w porządku, sygnał tutaj sterujący przechodzi przez ten zespół tłumików na tą płytkę i tutaj trafia tutaj na wejście tego, tutaj dokładnie na wejście tego wzmacniacza. Tu jest plus, czyli sterowanie, a potencjometr, regulacja biasu, czyli prądu spoczynkowego, dwa czujniki i jakiś jeszcze trzeci czujnik od wysokiej temperatury, prawdopodobnie rozłącza to wszystko. No i tutaj mamy płytkę z filtrami dolnoprzepustowymi. <clears throat> Dwuobwodowe takie filtry dolnoprzepustowe, jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, siedem zespołów na 7 podzakresów. No i tutaj creme de la creme, cała tutaj ta wejściowa historia. Z góry to jest płytka, wejście, wyjście i przełącznik antenowy, czyli tutaj ten przekaźnik służy do wyboru anteny 1 lub anteny 2. Te dwa przekaźniki to jest sterowanie na wzmacniacz i wyjście ze wzmacniacza. Ten przekaźnik to pewnie jest od podawania napięcia na bias, czyli tutaj. Tak by wyglądało po układzie tych ścieżek. Oczywiście konstrukcja jest taka rozchybotana, rozklekotana. Tu również tak samo ta płytka nie jest na jakichś takich dziwnych takich zrobiona, w jakichś takich rusztowaniach. Tutaj takie plastikowe rusztowania. Jedna, druga płytka. To widzimy, to wszystko luźno chodzi. Kupę kabli poprowadzonych, tu również kable z boku tak wrzucone ze złączkami.
Tutaj kabelki też tak średnio poizolowane. Także przepraszam, ale montaż jest według mnie niechlujny, niedbały, takie partactwo, jednym słowem mówiąc. Ja bym się pod tym nie podpisał. Kabelki tutaj zasilające, bardzo cieniutkie. To przecież jest urządzenie, które pobiera z sieci 2000 watów, więc no to trzeba było, można było trochę myślę solidniej zrobić, jakoś to poskręcać. Część kabelków tutaj była urwana, ja je tam dolutowałem. Ten był urwany kabelek i ten był urwany kabelek. No i tutaj na tej płytce od sterowania procesorów też tutaj był kabelek urwany, tylko kikucik sterczał, więc ja to podłączyłem. Myślałem, że to cała przyczyna tej usterki, ale niestety nie. Tutaj trzeba będzie trochę lepiej pogłówkować. Dobra, jak to jest wszystko zrobione? Czyli już może zacznę od końca. Jak już wzmacniacz wzmacnia, to cały ten sygnał wzmocniony, powiedzmy o mocy 1 kW, idzie tym kabelkiem, tutaj tędy, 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 tędy i wchodzi na tą tutaj płytkę. Nie, wchodzi tutaj na tą płytkę. O, to jest ten kabelek. Przychodzi na tą płytkę, tu jest zrobiony miernik współczynnika fali odbitej przed filtrami pasmowymi i tu wychodzi stąd na filtry dolnoprzepustowe. Z filtrów dolnoprzepustowych wraca i tutaj jest kolejny pomiar współczynnika fali odbitej i jeżeli wszystko jest w porządku, sygnał idzie tutaj dalej na przełącznik sterowania, wejście, wejście, wyjście. No i tutaj jest również dodatkowy przełącznik do przełączania anten 1 i anten 2. Antena 1 i antena 2. Czyli tak, to jest cała płytka zabezpieczeń i pomiaru. To jest płytka przełącznika anten, a pod nią płytka dekodera pasm, czyli po rozpoznaniu, jakie pasmo wchodzi do tego wzmacniacza, jakim pasmem jest sterowany ten wzmacniacz, on się powinien automatycznie na dane pasmo przełączyć. No i to niestety nie działa.
No i tak jak tutaj wstępnie było również pokazywane, nie działa załączanie polaryzacji tutaj tranzystora tego mocy. Nie ma tutaj 12 V. No i sygnał wysokiej częstotliwości, ten sterujący, nie dochodzi do sterowania tego, nie dochodzi do sterowania tranzystorem tym końcowym, głównym. Także to jest taka usterka. No i teraz cóż to jest, co to się stało i dlaczego? Z opowiadań właściciela historia tej usterki była taka, że wzmacniacz pracował normalnie. No i po zakończeniu pracy został wyłączony. Następnego dnia, czy tam któregoś tam dnia z kolei, już po włączeniu już ta usterka wystąpiła, nie dawał się włączyć i trafił tutaj do mnie na rozpoznanie. No i postaram się tutaj po prostu znaleźć, o co chodzi w tym gąszczu przewodów niechlujnie poprowadzonych. Może się uda zrobić. No, na pewno tutaj nic poprawiał nie będę, bo jest to według mnie konstrukcja źle rozmieszczona. Te elementy są według mnie bardzo źle poustawiane. Stąd masa tyle tych przewodów i takie długie te przewody. Można to było umieścić inaczej, no ale w tej obudowie inaczej się tego już zrobić prawdopodobnie nie da. Nawet nie będę próbował, nie będę podejmował tego. No, jest tu wiele takich rzeczy, takich dziwnych, jakieś takie kabelki łączące masę z masą. O. Tutaj taki kabelek, tutaj jakieś też kabelki niedokończone, niepodłączone nigdzie. Po zabrudzeniu skrzydełek tych wentylatorków to widzę, że one są czyściutkie, czyli ten wzmacniacz jakichś długich godzin przepracowanych nie ma. W środku też nie widzę żadnych tutaj zwałów kurzu, także podejrzewam, że ten wzmacniacz to jest jedna wielka tragedia, bez przerwy psująca się, także <laughs> tak mam prawo sądzić. No, tutaj tak to pomontowane, tak to jest to wszystko, że naprawdę tu jest wszystko, rusza się, giba się ten front panel.
Ten front panel też się rusza, tu nawet jest pęknięte. Możliwe, że to od transportu. Wzmacniacz był, no, nie był ciekawie zapakowany. Zaraz pokażę, tylko też kamerkę muszę tutaj przestawić. Wzmacniacz był w takim lichym kartonie, takim wymęczonym, wymemlanym. Trochę tej folii bąbelkowej w znikomej ilości i tak to ten wzmacniacz tutaj przyszedł. Jakieś tam nawet wygięcia tej pokrywy górnej doznał, także widać. O, widać. Także gdzieś tam sobie upadł. No, stać się nic nie stało, no ale obudowa górna wgięta, także. No dobra, tutaj trzeba byłoby coś trochę pomierzyć. Tak, czyli ten punkt tutaj tego biasu, tutaj wejścia 12 V na samą końcówkę mocy, to przychodzi bezpośrednio stąd. Tutaj miernik pokazuje, że jest przejście, pipczy. No i bardzo dobrze, to tutaj mamy tak, a tutaj jeszcze drugi przychodzi kabelek niebieski i on, podejrzewam, wchodzi na tą płytkę. Na tą płytkę tutaj końcówka ta była zdjęta, nie wiem, czy spadła, czy... Tu są jakieś dwa kabelki. Ale zobaczymy, czy to jest to. W jedną. Nie ma. W drugim. A drugi jest. Ale drugi to jest oplot ekranu. To nie wiem, to jakby masa była. No i proszę bardzo, jest ten punkt zwarty do masy. Ten punkt jest zwarty do masy. W takim razie <clears throat> przechodzę do następnego etapu. Dlaczego on jest zwarty do masy? Włączę lutownicę.
Rozlutuję te przewody. Dobra. Dobra, zobaczymy teraz, czy tutaj jest zwarcie do masy. Też jest zwarcie do masy. Dobra, sprawdzę, czy... Dobra, po rozlutowaniu sprawdzam, czy jest tu zwarcie do masy, czy nie ma. Zwarcia do masy nie ma, jest jakaś oporność. 182 ohmy, a tutaj, a czy tutaj do masy będzie? A tutaj do masy będzie. Dobra, od razu tutaj odrywam to i płytka w porządku. I gdzieś tu na kablach jest zwarcie, dobrze. Dobrze. Tu jest jeden kabelek odłączony, to odłączymy jeszcze ten drugi. Zobaczymy. A, teraz nie ma. Czyli ten przewód, nie, on do masy nie zwiera, ale zwiera z tym. Zwiera z tym i zwiera z tymi dwoma. Dobra. Tutaj jeszcze rozdzielę. Trzeba porozłączać, bo tutaj ja nie wiem, kto co tutaj tak lutował, kombinował. Nie mam specjalnie jakichś tam schematów. Kolega tutaj, z którym jestem w kontakcie, ma schematy podobno tych modułów. Ja mam jedynie rozrysowane płytki, jakie tam do tych płytek powinny przychodzić sygnały napięcia lub jakieś tam sygnały sterowania. Oprócz tego tutaj żadnych schematów nie ma, ale tu na razie w tym koromyśle to trzeba rozpoznać się, skąd który kabelek idzie. Ten widzę idzie A, czyli ta wtyczka idzie do tego biasu z tej płytki sterowania. On nie jest zwarty na masie. A jeżeli tu włączę tą wtyczkę, to jest zwarty na masie, czyli zwarcie występuje na tej płytce, tak bym chciał tutaj zauważyć. No to w związku z tym tą płytkę trzeba wymontować i zobaczymy. Płytka zwiera na masę. To jest jakiś stabilizator, może ten stabilizator jest uszkodzony, może coś innego. Jak mówiłem, to jest jakieś takie zabezpieczenie przed sterowaniem wzmacniacza w przypadku, gdy jest jakieś uszkodzenie. No, żeby tam oberwana antena czy coś, no to jest to zabezpieczone. Co tu trzyma? A, tutaj jeszcze. I to weź. O, tak. O, ale tutaj jest, widzę, rzeźba. Dobra, wylutuję te kabelki. Taka oto płytka nazywa się PTTD Lay Board. Wersja pierwsza. Są to jakieś dziwne przeróbki. Nie wiem, jak to jest tutaj porobione. Schematu nie mam tej płytki. Tu jest jakiś transoptor dany. To jest stabilizator czy tranzystor. 7805, stabilizator 5V. Tutaj tak by wyglądało, jakby, nie wiem, czy tu moduł Arduino miał być. Nie mam pojęcia. W każdym razie tak. <laughs> Tu przychodzą te sygnałowe przewody. Masa i gorąca żyła. No tutaj z tej strony to masa w ogóle nie była przylutowana, także tylko tak leżała, tylko z jednej strony był dokładnie przylutowany. No tutaj jest coś powycinane, porobione. Musiałbym się zastanowić, ale że musiałbym się zastanowić, co tu jest wytworzone.
Tu jest jedno gniazdo i drugie gniazdo. Jedno gniazdo to jest 12 V chyba prawdopodobnie, bo musi być zasilany ten stabilizator. Więc tu zapewne przychodzi 12 V, idzie na stabilizator, a ze stabilizatora idzie na ten tutaj rząd tych pinów w podstawce, czyli to pewnie jakieś Arduino było. I to Arduino powodowało włączanie i wyłączanie przekaźnika. Można zrobić na Arduino, można byłoby dać jakiś procesor 89S 8252 czy coś takiego. Tak, <clears throat> ten jeden przekaźnik można byłoby tam PIC 16F84 zastosować, taki proste włączanie. Po co zaraz Arduino? Dobra. Dobra, ja tutaj nie wiem, dlaczego to jest tak zrobione, ale tutaj ja nie widzę sensu się z tą płytką tutaj mordować i marnować czas. Po prostu usiądę za chwilę i zaprojektuję nową płytkę, wykonam nową płytkę, zdejmę tylko wymiary tak, żeby otwory pasowały. No i po prostu wykonam nową płytkę i do tego czasu proces naprawy będzie zawieszony. Po wykonaniu płytki, po podłączeniu jej będę testował dalej, będę szukał dalej, co tu może być jeszcze nie tak, co jest uszkodzone w związku z tym niewykrywaniem, nieprzełączaniem pasm. Tak to tutaj widzę, także ten etap na takim pobieżnym rozpoznaniu zakończam. No i biorę się za projektowanie nowej PCB.